Kto przegra, ten je papryczkę piri piri.
Ble. Dwa. Dobrze. Na lajciku. Znowu.
Trzy. Jeden, dwa, trzy.
Wera!
Mmm.
Naśmieciłaś.
Ale dawno nie jadłam chipsów.
Trzy. Raz, dwa, trzy.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Jeden, dwa albo trzy.
Albo cztery.
Jeden, dwa albo trzy!
Nie patrz. No chyba nie. No.
Tak jest! Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, dobre! Co? Dobra, ostre. Ale dobre. E, nie zapraszaj mnie więcej na szorcy, dobra? Kurna, jeszcze zamknięte mi przyniosłaś, nie? Już nie. Ej, jakie to jest ostre.